You're so far away. I need you closer to me. Hey, can you hear me? I'm trying to get through. I'm trying to reach out. I'm trying to get to you to send a signal. To pull, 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 I didn't even bother to send an S O S to you. 'Cause the river's getting wider. Can't get through. And I need to find some higher ground with you. This can't last forever. Can we hold it together? Looking for you, looking for you. This can't last forever. Can we hold it together? Looking for you, looking for you, looking for you. You're so far away. I need you closer to me. You're so far away. I need you closer to me.
Pierwszy mecz sezonu między tymi dwoma rywalami. To dopiero początek zmagań o supremację. Na pewno czeka nas jeszcze sporo zapierających dech w piersiach pojedynków.
Popatrzmy, w jakim składzie zagrają dzisiaj Francuzi. W bramce Hugo Lloris. W obronie Clément Lenglet wystąpi wraz z Rafaelem Varanem. N'Golo Kante oraz Paul Pogba będą grać na środku pomocy. A w pierwszej linii zobaczymy Griezmanna współpracującego z Mbappé. Spójrzmy, w jakim składzie zagra reprezentacja Francji. W bramce Hugo Lloris. W obronie Clément Lenglet wystąpi wraz z Rafaelem Varanem. Paul Pogba oraz N'Golo Kante wystąpią w środku pomocy. W pierwszej linii ujrzymy Mbappé współpracującego z Griezmannem. Pogba. Podanie Pogby przejęte przez rywala. Griezmann z wyczuciem. No i nici z rzutu rożnego. I Pogba stracił piłkę.
Rzut wolny niebezpiecznie blisko bramki.
Dobra pozycja do strzału. Nieraz już pokazywał, że potrafi stąd dobrze uderzyć. Czy da im prowadzenie?
Kingsley Coman. Nieczysto wślizgiem. No, na początku meczu widać, że nie jest jeszcze dobrze wprowadzony do gry. Będzie rzut wolny. Dobrze przeczytał podanie i w porę zareagował. Antoine Griezmann. Griezmann z wyczuciem. Nieprawdopodobnie broni Hugo Lloris. Z narożnika Griezmann. Obrońca wyjaśnia sytuację po tym dośrodkowaniu. Wymanewrował obrońców, no i teraz... No, groźnie, pachnie bramką. A jednak zmarnował. Piękna okazja do otwarcia wyniku.
Obrona rywali chyba jeszcze się dobrze nie rozgrzała, bo dostał za dużo swobody. Zabrakło tylko wykończenia.
Paul Pogba. Kante. Griezmann. Paul Pogba! Oj, tym strzałem postraszył gołębie na stadionie. Kante. Paul Pogba. Griezmann. Mbappé. Griezmann ponownie przy piłce. Mbappé! Zablokowany strzał. Nie dawali rywalom spokoju, aż wreszcie udało im się przejąć piłkę w środku boiska. Ależ będzie bramka! Czy będzie prowadzenie? Tak jest! Upragnione prowadzenie! Wspaniale to zrobił!
Nie ma co się dziwić euforii kibiców. To naprawdę bardzo ważne trafienie w tym meczu. Spójrzmy na powtórkę.
Jeśli się ma ciąg na bramkę, instynkt strzelecki jak ten zawodnik, to można liczyć na wiele takich goli.
Tak, ale bramkarz miał trochę pecha. Obronił pierwszy strzał, ale na dobitkę poradzić już nie mógł.
Kingsley Coman. Piłka poza boiskiem. Będziemy mieli aut bramkowy. Zobaczmy powtórkę bramki, dzięki której prowadzą.
Kante. Kylian Mbappé. Griezmann. Mbappé przed szansą. Lubi grać na granicy spalonego, ale powinien bardziej uważać. Lloris. Dobry, wysoko postawiony pressing. Po faulu będziemy mieli rzut wolny dla Francji. Dembele zagrywa wprost do rywala. Kante. N'Golo Kante ze stratą. Griezmann świetnie zrobił sobie miejsce. Uciekł obrońcom. Gol! Kolejny do kolekcji. Mają już dwie bramki przewagi.
Nie jest to może jeszcze pewne zwycięstwo, ale coraz bardziej się do niego przybliżamy. Tak trzymać! To jest to, co kibice kochają najbardziej. Minięcie rywala i zakończenie akcji skutecznym strzałem. Kiedyś mówiło się o takim radosnym, ofensywnym podejściu, że to futbol na tak.
No, ładnie teraz odczytał zamiary przeciwnika. Pogba. Podanie Pogby przejęte przez rywala. Antoine Griezmann. Francuzi w posiadaniu piłki. Griezmann. Dembele. Dembele traci piłkę. Griezmann z wyczuciem. Paul Pogba. To musi być gol! Brawo, ładna, co najważniejsze, skuteczna parada bramkarza.
Był na posterunku, miał obronić to uderzenie i obronił. Oby więcej takich udanych interwencji.
Pogba. Dembele. Gramy dalej. Sędzia stosuje przywilej korzyści dla Francuzów. Po gwizdku rzut wolny dla Francji.
Strzelać stąd nie będzie, ale może bardzo precyzyjnie wrzucić w pole karne.
Aj, słabe wybicie obrońcy, wciąż jest zagrożenie. Wychodzą do kontrataku. Kylian Mbappé jest dobrze ustawiony. Co zrobi? I piłkę przejmują rywale.
Ładnie pomyślane. Griezmann. To musi być bramka! No, takim strzałem nie pokona się Lorisa. Dembele. Paul Pogba. Mbappé. Pogba. Przeciwnik traci piłkę, nie ma faulu. Mogą ich teraz skontrować. Paul Pogba. Piękne podanie Pogby. Ale zły na sędziego, nie ma jednak racji, był spalony. No, żałuję, bo miał sytuację na strzelenie bramki. Kante. Ależ przeczytał to jak profesor. Antoine Griezmann. Coman. Kylian Mbappé. Niestety strata piłki. Idzie do przodu. Dembele! Tak, tak, bramka, piłka w siatce. Niesamowita reakcja kibiców. Fantastyczny strzał w dolny róg. Bramkarz miał niewiele szans przy tym uderzeniu.
Pięknie przymierzył. Bramkarz mógł tylko patrzeć, jak piłka wpada do siatki.
Pierwsza dość jednostronna połowa meczu poza nami. Jest trzy zero. Doskonale się do... Zaczynamy drugą połowę. Spotkanie jest bardzo jednostronne. Zobaczymy, czy to się zmieni. Wymanewrował obrońcę, będzie dobra sytuacja. Dobrze wypatrzył lukę za obrońcami. Ależ się wyciągnął! Coś niesamowitego! Interwencja światowej klasy! Strzelec nie wierzy, że to nie... Udane piąstkowanie i co ważne, bez ryzyka. Będzie chyba podawał. Dembele. Dembele! Świetnie zablokował to uderzenie.
Z narożnika Griezmann. Bardzo źle podszedł pod piłkę, źle ułożył głowę, bo do bramki zabrakło dość sporo.
Od razu było widać, że nie złożył się poprawnie do tego strzału.
No i strata piłki. Ale wspaniała akcja, co z niej wyniknie? Jest bramka! Proszę tylko spojrzeć na tę radość kibiców na trybunach. Zgodzą się Państwo, że jest to bardzo jednostronne spotkanie. Znakomicie teraz rozczytał zamiary przeciwnika i inteligentnie przechwycił piłkę. Ładnie wymanewrował obrońcę. Będzie sam na sam z bramkarzem. Udany pressing, mają piłkę. Broni Lloris, ale piłka w grze. Uch, szkoda. Za szybko chciał ruszyć do tego podania. Spalony. I piłkę przejmują rywale. Mbappé. Arbiter słusznie nie przerywa gry. Mbappé! No i mamy rzut wolny. Z tej pozycji to może być groźne.
Wszyscy wstają z miejsc, bo Griezmann potrafi zagrozić z tej odległości.
Ach, w mur uderzył, szkoda. Lloris odbija, piłka w boisku.
Świetnie dziś grają, co chwilę stwarzają zagrożenie pod bramką rywali. Widać, że chcą pognębić rywali do końca.
Ależ przeczytał to jak profesor. Griezmann znalazł lukę z boku boiska. Broni Lloris, ale piłka w grze. Antoine Griezmann. Kante! Piłka odbita, wychodzi za linię końcową. Będziemy mieli rzut rożny. Z narożnika Griezmann. Wydawało się, że coś z tego będzie, ale jednak nie. Hernandez. Pogba. Piękne podanie Pogby. Antoine Griezmann. Ależ niecelnie!
Za mocno podcięte, przekombinowane, a tu trzeba było tylko odpowiedniej siły i trochę precyzji, ale czasu się nie cofnie.
Griezmann. Teraz ofensywna akcja reprezentacji Francji. Obronił ten strzał, niesamowite!
Patrząc na jego dzisiejsze starania, jest to spora niespodzianka.
Z narożnika Griezmann. Wybija piłkę w groźnej sytuacji. Dośrodkowanie na środek pola karnego. Źle to zrobił obrońca, powinien był lepiej ją wybić.
Mbappé. Mijako Mbappé! Ale znakomicie obronił ten strzał. Brawo! Z narożnika Griezmann. Zobaczmy, co zrobi. Co teraz zrobi? Jeszcze dwadzieścia minut tego meczu przed nami. Antoine Griezmann. Mbappé. Strata, Francuzi przy piłce. Gramy dalej. Kanté dokładnie na dojście. Piłka w siatce. Gol dla Francji. Mamy powtórkę kolejnej bramki. Jednostronne to spotkanie.
Rywale nie potrafią dotrzymać im kroku, ale już w tej chwili zaczyna się pogrom.
Różnica klas obu zespołów jest dzisiaj aż nadto widoczna. Pozostało już zaledwie piętnaście minut do końca drugiej połowy, plus to, co doda arbiter. Prostopadłe podanie, uda się je przejąć? Był już pewien, że do tego... Popatrzmy, błąd bramkarza i mogą za to zapłacić. Strzał Griezmanna! Ajajaj, tuż obok słupka!
Należą się pochwały za strzał, tu naprawdę niewiele zabrakło, niewiele tu jego winy.
Kante, Tolisso, Kylian Mbappé, Tolisso ma tutaj teraz miejsce. No, mało zabrakło, a piłka uderzyła w słupek i wraca do gry. Kante, Mbappé ponownie przy piłce. Była dobra okazja, ale zawodnik sobie tutaj nie poradził.
Piłka skozłowała w złym momencie, spodziewał się jej chyba w innej pozycji. No i cóż, pudło.
Tolisso, Olivier Giroud. Świetny odbiór. No, dobre podanie, może coś z tego będzie. Ależ wspaniale! Krótkie rozegranie z rzutu rożnego. Piłka w szesnastkę, jest tam Giroud. No, gdyby to mu się udało, byłby fantastyczny gol, ale taką główką tylko się ośmieszył.
Był tam naciskany, nie miał łatwej sytuacji. W sumie należą się brawa za odważną próbę. Wykazał inicjatywę, ale tym razem nie wyszło.
Uda- Zostawił obrońców w tyle, świetna sytuacja. Ależ refleksem popisał się Lloris przy tym uderzeniu. Z narożnika Griezmann. Cóż, nie najlepsza centra, trafił prosto w rywala.
Nieudany strzał. To nie było dokładnie to, o co mu chodziło.
Pomysł niezły, takie strzały mogą się podobać, o ile wszystko pójdzie dobrze. Tutaj nie wyszło nic, tylko piłka gdzieś poza boisko.
Od początku spotkania uważnie gra, teraz też celnie zagrał. Oj, zapobiegł tym przechwytem niebezpiecznej sytuacji. Rywal wychodził na pozycję. I Pogba stracił piłkę. Griezmann wciąż przy piłce. No nie, to mu zupełnie nie wyszło.
Chciał ładniej zmieścić piłkę przy słupku, czy może nawet w samym okienku, ale kompletnie źle się złożył do strzału. Efekty wszyscy widzieliśmy.
Ładne, udane przejęcie, rywal traci piłkę. Przejął tę piłkę, a mogło być niebezpiecznie. Prostopadłe podanie od Oliviera Giroud. Dośrodkowanie na niepilnowanego Giroud. Lloris odbija, piłka w boisku. Mecz zakończony. To co prawda dopiero początek, ale dobrze zaczęli tę rywalizację i schodzą z boiska z trzema punktami.
Remis byłby łagodniejszym startem dla rywali, ale tylko zwycięstwo daje pełną satysfakcję.